Jest to linia długości 70 km. Ona łączy się przez 17 stacji i przystanków. Są tam dwa miasta duże, miasto Strzyżów i Boguchwała. Uruchomiona została ta linia obecnie po zamknięciach torowych i od 1 listopada jeździmy tam naszymi autobusami szynowymi. Jeżeli chodzi o dane techniczne, więc polepszyły się parametry techniczne tej linii. Średni czas przyjazdu był przedtem 117 minut, obecnie 86. Jest to 30 minut mniej niż poprzednio. Jeździmy 13 km szybciej niż poprzednio, bo było 36 km na godzinę, teraz 49. Jest to prędkość handlowa. Jeżeli chodzi o ograniczenia prędkości, było 50 takich punktów, obecnie jest 30, czyli też się zmniejszyło. Jeżeli chodzi o budowlę, więc wykonano tam 13 nowych peronów, które dostosowano do potrzeb osób niepełnosprawnych wraz z wiatami, tablicami informacyjnymi dla podróżnych. Ponadto przebudowano obiekty inżynieryjne i oczywiście tak samo 3 mosty i kilkanaście przepustów. W obecnej chwili mamy rozkład jazdy i realizowane są tam dwie pary połączeń między Rzeszowem a Jasłem oraz 3 pary połączeń między Rzeszowem i Strzyżowem. Na nowy rozkład jazdy 2014-15 te relacje będą odwrócone, czyli 3 na 2. Jeżeli chodzi o ceny biletów na naszej spółki, są one lepsze do konkurencji nawet, bo ustaliliśmy tam połączenie w dobrej cenie. Są to ceny i przejazdy bardzo konkurencyjne do MKS-u, MPK, firm Marcel i Kudlik. Biorąc pod uwagę naszą tą znaczną poprawę parametrów technicznych na linii 106, można by było nawet pokwapić się o dalsze zwiększenie połączeń kolejowych na 8 par, jak to założono w planie transportowym, więc jeszcze częstotliwość jakby się zwiększyła, można by było wziąć, zabezpieczyć oczekiwania naszych podróżnych. Dziękuję bardzo.
Odnosząc się do <clears throat> informacji, jakie zostały przekazane na konferencji prasowej przez Platformę Obywatelską, informuję, że kontrakt nie jest największą porażką tego zarządu, dlatego że my go podpiszemy, ale podpiszemy w momencie, kiedy z tego programu budowy dróg i autostrad zostanie wpisana droga S19, jak tutaj mamy zakreślone. Jeżeli rząd będzie się upierał, że tej drogi nie ma, to naprawdę nie ma potrzeby i nie ma sensu podpisywać tego kontraktu. Mamy to w negocjacjach, mamy to w protokole, jest tutaj w tym. Odbyło się spotkanie z panem ministrem Rynasiewiczem.
O którym za chwilę powiemy i naprawdę nie widzimy powodów, żeby po prostu z nami się tutaj droczyć, bo tak to można w tej chwili nazwać. Chyba że chodzi o to, żeby nas napiętnować politycznie, że jesteśmy województwem rządzonym przez Prawo i Sprawiedliwość i po prostu nie chcemy podpisać dobrego kontraktu. Kontrakt jest ramowy, nie zawiera w sobie kwot, będą dalsze negocjacje, ale my domagamy się, żeby S19 zostało wpisane tak, jak jest w programie budowy dróg i w protokole z negocjacji.
Dwukrotnie spotkaliśmy się z panem ministrem Rynasiewiczem, rozmawiając właśnie o S19, tym odcinku Kielanówka-Babica. I szanowni państwo, jak pamiętacie też pojawiającą się w prasie informację, że ta inwestycja jest na podstawowej liście programu budowy dróg krajowych, to tu jednoznacznie pan minister Rynasiewicz mówił, że takiej decyzji jeszcze nie ma. Ta inwestycja jest dopiero na rezerwowej liście i oczywiście pan marszałek województwa wraz z zarządem, kiedy negocjowaliśmy kontrakt terytorialny dla Podkarpacia, mocno, mocno wniósł i podkreślił, by ta inwestycja znalazła się na podstawowej liście zarówno w kontrakcie terytorialnym, jak i w programie budowy dróg krajowych. Na dzień dzisiejszy tej inwestycji nie ma na liście podstawowej i stąd taka decyzja zarządu, o czym pan marszałek powiedział przed chwilą.
Spór mówiła nam, że ta inwestycja, czyli S19 do granicy, jest w dokumencie implementacyjnym strategii rozwoju transportu, że tam jest, jeśli tam jest, to znaczy, że będzie ona realizowana.
Znaczy sytuacja jest taka, że my pokazujemy dokument, który nazywa się Program Budowy Dróg i Autostrad i ona tam jest, prawda? Więc tylko się domagamy do przepisania do kontraktu, bo na tym polega właśnie kontrakt, prawda? Że między rządem a samorządem umawiamy się, które z inwestycji będą realizowane na terenie województwa podkarpackiego ze wskazaniem źródła finansowania. Tego źródła finansowania się nie spodziewamy, bo nikt nie ma, tylko chcemy, żeby to zostało przeniesione po prostu z rozmów. No taka, jakie są negocjacje, jest protokół, to potem przysłany nam wzór tego kontraktu do podpisania tego nie zawiera. No taka jest rzeczywistość, niestety.
Nie zawierał.
No. To jest dziwny, dziwny spór, ale jest. Jesteśmy umówieni na 18 listopada na dalszy ciąg negocjacji i uważamy, że wtedy dogadamy, taka jest prawda. Pan marszałek Romaniuk był u pana ministra Rynasiewicza, pan Rynasiewicz potwierdził, że jest i że będzie wpisane do kontraktu i czekamy na 18. Taka jest rzeczywistość. Ja nie można w tej chwili ogłaszać żadnych klęsk, bo po prostu się tutaj w tej sprawie jeszcze nie zakończyły rozmowy. I nie jesteśmy jedynym województwem, które ma takie kłopoty. Też 7 województw też takie dalsze negocjacje prowadzi, bo Państwo pamiętają też Małopolska nie miała wpisane S7 drogi, się zbuntowała, powiedziała, że nie podpisze kontraktu i wyszło na to, że urzędnik musiał się uderzyć w pierś, co było nieprawdą, że po prostu S7 zapomniał wpisać, prawda? No takie historie. A dla nas, mimo tego, że nam powiedzieli, że wpiszą, to nie wpisują. No taka jest rzeczywistość tutaj polityki.
Czy prawdą jest, panie marszałku, bo też o tym wspomniała pani Kubas-Hul, że domagacie się wykreślenia z kontraktu przebudowy ulicy Podkarpackiej w Rzeszowie?
Nie, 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 to absolutnie to nie jest tak. My nie, <laughs> my nie domagamy się wykreślenia niczego, co tam oczywiście jest, bo my negatywnych decyzji nie podejmujemy, tylko domagamy się, żeby było wpisane tylko to, co w negocjacjach było, prawda?
Że pan nie lubi Rzeszowa.
My oczywiście uważamy, że muszą być wpisane drogi wojewódzkie, także tam musi być wpisana droga lotniskowa, musi być ta wielka inwestycja, która dokończy jak gdyby zjazdy i wjazdy na autostradzie w okolicach lotniska, czyli łączniki, żeby były wpisane, prawda? I to chcemy sfinansować z programu operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej, prawda? Pozytywnie, negatywnie nie. To jest naprawdę błędna informacja.
Panie marszałku, toczy się teraz dyskusja na temat przyszłości przewozów regionalnych. Jest pomysł, żeby Skarb Państwa przejął tą spółkę. Część marszałków już wyraziła taką wstępną zgodę, związkowcy są przeciw. Jakie będzie tutaj zdanie z zarządu województwa podkarpackiego? Czy będziemy...
Czy sytuacja jest taka, że ta propozycja, która w tej chwili jest zaprezentowana, jest propozycją niekorzystną, dlatego że rząd próbuje przekazać 600 milionów na tak zwane oddłużenie, a nie chce wyrównać starych długów, które powinien względem tej spółki, czyli przewozy regionalne, przekazać. I oczywiście my też nie chcemy się na to zgodzić, aby 51% udziałów przeszło w takiej właśnie formule na rząd. Wtedy jeszcze się wycofuje wtedy Fundusz Kolejowy dla nas jako pomoc, prawda? Czyli my zgodzimy się, rząd da, ale nam nie da środków na utrzymanie tej kolei naszych przewozów, na to nie możemy się zgodzić, ale oczywiście jesteśmy też w trakcie rozmów, negocjujemy. W przyszłym tygodniu też jest spotkanie w tej sprawie w Warszawie.
A czy jest pomysł, żeby na przykład spółkę taką podkarpacką, jaką jest Małopolska niedawno?
Jeden z wariantów.
Rozważamy taki wariant i chcę powiedzieć, że na razie tylko podpisały te województwa, na to się godzą, które mają swoje
Tak.
No właśnie.
spółki, prawda? To zobaczcie, jaka jest właśnie niekorzystna sytuacja. Ci, którzy nie mają w tym żadnego interesu, więc się godzą, prawda? A my oczywiście uważamy, że trzeba się zastanowić nad tym, czy my jesteśmy w stanie utrzymać taką spółkę. No i dlatego się, no, że tak powiem, jeszcze w dalszym ciągu poddajemy pod proces negocjacyjny i rozmów i spotkań w tej sprawie.
Czy wiadomo już, ile w przyszłym roku będziemy musieli wydać, dopłacić do przewozu?
Wiadomo.
Znaczy sytuacja wiadomo, 40 milionów, taki mamy plan w budżecie i oczywiście no, będziemy się starali, żeby to nie przekroczyć tej kwoty.
40 milionów.
Bo brakuje nam w przyszłym roku w budżecie państwa wiedzą 60 milionów złotych, tak.
Się spełnia przepowiednia obecnego posła Rzońcy, że co rok będzie wyższa dopłata na...
No, tak, mogą to być prorocze słowa, tak jest. No. Bardzo się cieszymy, że uruchomiony został ruch na linii 106, prawda? Pokazujemy tą konferencją Państwu to, że największy projekt w RPO, jeden z największych projektów finansowania trakcji kolejowej właśnie w Podkarpaciu i także w ogóle w regionalnych programach w całym kraju.
Otwarcie na południe też, panie marszałku.
Otwarcie na południe, prawda, jest już czynny.
Tak. Kolejowe.
Pokazujemy, że nie tylko walczymy o drogi, ale także staramy się, aby infrastruktura kolejowa była czynna. I też chciałem Państwu powiedzieć, że w dalszym ciągu mamy problemy. OLAF to jest, no, bardzo ładnie to ten skrót tutaj brzmi miękko, ale to jest Europejski Urząd do Spraw Zwalczania Nadużyć Finansowych. Przyjeżdża kontrolować firmę Resbex do spodu, przepraszam. Także no, mamy kolejny problem, ale będziemy musieli się z tym uporać. Ciąg dalszy, że tak powiem, konsekwencji sprzed półtora roku trwa.
No właśnie, jakie są szanse na odzyskanie tej kwoty 1,5 miliona?
No, proszę Państwa, to żadne są na odzyskanie. Kwestia jest, że budżet najprawdopodobniej poniesie środki. Będziemy wiedzieli też po tej kontroli, prawda? To jest, no, jeszcze takiej kontroli nie mieliśmy. ETO nas kontrolowało, to jest Europejski Trybunał Obrachunkowy, a to jest Urząd do Spraw Zwalczania Korupcji, Nadużyć Finansowych. Przyjeżdża do Podkarpacia 18 listopada.
Ale kontrolowany będzie urząd, bo czy syndyk?
No, będą projekty będą kontrolowane, urząd, wszystko, no tak.
Panie Marszałku, dzisiaj posłanka Skowrońska też skarżyła się na współpracę, że pan jako marszałek po prostu nie współpracuje i z posłami i że utrzymuje ten kontrakt jakby w tajemnicy i powiedziała coś takiego, że przywłaszczył pan sobie prawo do decydowania o sprawach regionu.
Ostatnie pytanie.
Jakby pan to skomentował?
Po prostu nie mam tutaj na przywłaszczenie żadnego komentarza. To już zostawiam ocenę Państwu <clears throat> i także oczywiście wyborcom, czytelnikom, mieszkańcom Podkarpacia. Ja po prostu wypowiadam się w tych sprawach, do których jestem upoważniony, w sensie obowiązków, jakie na mnie nałożył samorząd województwa podkarpackiego, Sejmik, powierzając mi funkcję marszałka i także w imieniu zarządu, którego pracami kieruję. Nic sobie nie przywłaszczam, prawda, tylko po prostu pracuję zgodnie z ramami, które nakłada ustawa o samorządzie terytorialnym. No a czy po prostu utajniam, czy nie tego? Przesłaliśmy, proszę Państwa, wszystkie sprawy związane z kontraktem i protokół z negocjacji przesłaliśmy posłom, wszystkim. Przesłaliśmy także radnym 22 października wraz z zakreśleniem na czerwono, jakie są różnice, prawda, co jest w protokole, co jest ale i co nie ma w kontrakcie.
22 października. 22 października.
Także ja tu nie uważam po prostu tej sytuacji za prawdziwą jaką informację i po prostu więcej co do słów pani Skowrońskiej myślę, że nie będę komentował.